And it's flight, and away we crash.
Dobry start, dobry start. Uuu!
Chyba
Nurkuję!
Panish Inquisitor, szkoda, że ci w pupę nie wjechałem.
Cicho, Grzesiu.
Tyramisu, nie wiem, chyba damage ma?
O Boże!
Chyba tak.
O, pyt. To kosztowało, no.
No!
Co? To co jest tym ghostem?
Aha!
Rip, Rip T dwa.
Halo?
T dwa zbiera swoje żniwo.
<laughs> Tak.
Buła, jak ci się jedzie na, na, na medach?
Nie wiem, kto m- kto w ogóle tam mnie stuknął. Batok.
O nie, E R S mi się skończył. Najgorzej.
Jak zwykle chuj mi w dupę.
I na imię.
Ale to się przyzwyczaiłem.
Biednemu, biednemu to zawsze wiatr w oczy i chuj w dupę.
Bo. Gdzie jest safety car? Halo, policja.
Właśnie.
No właśnie, gdzie jest safety car?
Where safety car?
Co?
Dobra, trzydzieści sześć okrążeń jedziemy, czyli no tak mniej więcej plus minus.
O, świetnie! Co? Ej, nie uwierzycie.
No,
No.
No.
A nie, dobra, bo to wykorzystacie przeciwko mnie, to nie.
No.
no mów! I tak jesteś ostatni.
Nie, nie powiem.
Buła, i tak jesteś ostatni, więc mów.
Tak. Nie.
<laughs>
Możesz, możesz mi, możesz mi na P V napisać, możesz mi na P V napisać.
Zostaw miejsce, zostaw miejsce.
Czemu mam damage przedniego skrzydła? Delikatny. O! Rip hał hał.
O, epic dla niego.
No i my mamy podium.
O, quiet, trochę za głęboko. I o, spinuję. Daj, trochę piąty
O, Rip Grzesiu.
Tak.
Piąte godziny.
O, dziesięć minut, dziesięć minut.
Czy się nie opłaca zjeżdżać?
Nie, to będzie tragedia.
No ja chyba ja spróbuję przeciągnąć ten stint na softach.
Softy tutaj na hardkorze trzymają osiemnaście dziewiętnaście kółek.
To będzie dziesięć minut gadał przez piętnaście, mówię wam.
No właśnie, to jest problem, że on może dziesięć minut co, przez paręnaście kółek gadać.
Tak, bo przez piętnaście minut.
No.
Ostatnie okrążenie, nie?
Będzie.
Pół, pół godziny później gdzieś.
No teraz pomiędzy dziesięć a piętnaście.
Pił coś.
Bo się przemieszczasz po torze. W jednej części jesteś bliżej deszczu, w drugiej dalej. To też musisz wziąć pod uwagę, nie?
No te.
To zaawansowane F jeden, dwa, trzy, dwadzieścia.
Hm. Poza torem sobie lata.
Mnie mówi dziesięć minut.
Poza mapą.
Ale nerwy mnie to przednia jadę.
I ale fajny byłby deszcz w takich mieszanych warunkach. Ostatnim razem, kiedy padał deszcz, to wygrałem wyścig, jest?
Jak spadnie deszcz, to połowa stacji wyspinuje.
I o to chodzi. Może Junior się wykrzaczy. Będzie śmiesznie, będę się śmiał wtedy.
Dobra, gdzie jest senior?
Kurwa, Quiet, jeździ za mną jak duch.
Egzo, gdzie jest senior?
Przede mną.
Nie, przed tobą jest Konrad.
<laughs>
<laughs>
No, Konrad się bije z, z tym seniorem.
Tak. A ja sobie to bacznie obserwuję.
Kogo obserwujesz?
Ja z tyłu tracę, no.
Ja sobie bacznie obserwuję Quieta za swoimi plecami.
O!
O!
Uuu.
Kompa waliło.
Wywaliło mu kompa, czy ten?
Chyba mu kompa, kompa wywaliło. Nie, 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 nie ma żółtych flag, więc musiał mu kompa wywalić.
No.
Pompa. Bo on jedzie.
No.
Nie, kłopot.
Bo się nie wyspinował, nie, nie ma flag w ogóle, nie?
Szkoda.
F. Się pewnie włączy kompa, włączy grę i znowu dołączy, nie? Chyba że Rage Quit pój-, pójdzie.
A on miał formata?
Ta. Mówił.
To jak miał dziewięćdziesiąt stopni na pulpicie, a to nie wiem, czy to laptop, czy komputer.
Komp.
O, to pasta, albo chłodzenie się jebie.
No my też się tak
Folia na, na radiatorze.
<laughs>
Kurwa,
Co?
Jaguti Volta.
dziewięćdziesiąt...
Jaguti Volta P D K.
Ta, naklejka.
No.
Panie, dziewięćdziesiąt stopni rozgrzania na pulpicie, nie? To, to jest nic na laptopie. To jest dopiero rozgrzewka. Ja mam tyle, kiedy komputer włączam.
Ta gra działała to już w ogóle.
Dwa kasy się biją.
Ja to pamiętam, jak miałem G T X
No.
Nie.
dziesięć pięćdziesiąt
Weźcie się tam wywalcie.
ze słabym chłodzeniem, to mi się tak rozgrzewał przy moim kompie, a teraz mam trzydzieści sześćdziesiąt i sześćdziesiąt stopni, siedemdziesiąt po co.
Prognoza pogody.
Niech ten Bitcoin w końcu umrze.
Nie, to już nie zależy od krypto.
Ja pier... Prognoza pogody.
Teraz rządzi N F T.
No.
Prognoza pogody.
Uuu, tiramisu poleciał!
Proszę safety car.
Proszę nie.
Gdzie poleciał? Gdzie poleciał?
<laughs>
Poleci minut, nie? Znaczy
Gdzie trzy...
Za dziesięć minut.
bardziej dziesięć niż piętnaście.
Gdzie na trzydziestym trzecim? Na trzydziestym szóstym ci zaczną pierwsze kropelki spadać. O, chociaż tutaj coś Halo, w P trzy zaczyna się chmurzyć.
Prognoza pogody. Serio?
No, tak się ciemniej zaczyna
O, ty, ty masz
Prognoza
tam robić.
uszkodzenia?
pogody.
Co?
A co?
Ty masz uszkodzenia, Poti?
Ja mam uszkodzenia.
A, to dlatego.
Tam u, u nich to nawet Hamiltona stopy na mokrej wywalają.
Około piętnastu minut. O, Ferrari zjeżdża.
<laughs>
Dragon. Dobra, trzymamy się na oponach, najmniej mamy co zrobić.
Je, jedzie junior! Junior czwarty! Junior czwarty!
Ależ to było Ferrari moment. Mam to nagrane.
Co, co Ferrari moment? Coś, co ja nie Pawlił?
Bogaty zasuwam.
Egzo.
Kto w ogóle, dlaczego Konrad wziął hardy? To jest.
Masterplan.
Wy... Prognoza pogody.
Wystarczająco spostrzegłem.
Prognoza pogody. Nie. Jeff, obudź się tam.
Prognoza pogody.
Jeff nie śpi.
Już się
Widać, że Renault.
Mi też.
ciemno robi.
Mi też. No w te trzy już jest ciemno, naprawdę.
No.
<laughs> Mówię prognoza pogody, a ty mi nagle wyskakuje kolega z zespołu.
Kolegę zespołu.
Prognoza pogody.
Nie śpi tam Renault, bo przecież Renault, a bagietka, no to po francusku szkoda, że jeszcze mi nie zaczął opisywać.
Baguette.
The prognoza is baguette.
O, ho, ho, o, jak tu już jest ciemno.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Dwa
Aż ślady
Co to będzie?
ostatnie zakręty to już jest w ogóle ciemnica.
Co to będzie?
Dobra, ale gdzie jest ten deszcz? Gdzie jest ten deszcz?
Ale ładna grafika.
F jeden dwa tysiące dziesięć vibes.
No. A jak się usuwało ten y, brązowy y, ton kolorowy, to fajnie to wyglądało. <clears throat> W sumie F jeden dwa tysiące jedenaście miał bardzo ładną
Dobra, ale prawdziwy...
No, deszcz jest niedaleko.
grafikę.
Rain is inbound.
No.
Dobra, ale pamiętajcie, tylko prawdziwe legendy grały w F jeden dwa tysiące dziewięć.
To co, robimy cosplay Norrisa?
Ja grałem.
I nie zjeżdżamy?
No.
No nie. Nie, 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 Piotrek, zrób tak. Bawisz się w Norrisa, dawaj.
Nie wiem, tutaj tak naprawdę.
Na tych oponach.
Na mediumach do końca, do śladu.
Tak.
Zależy, jak ciężki był wtedy deszcz.
O, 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 czy mi się wydaje? Wydaje mi się, okej.
Czy już są kropelki, czy mi się tak wydaje?
Nie, nie, nie. To właśnie też chciałem o tym powiedzieć,
Jeszcze nie.
Jeszcze nie leje.
że to, to się tylko wydaje. To się tylko wydaje, że kropelki były.
Efekt placebo.
Halo, ludzie do mnie piszą. Nie może być. Przecież nie mam znajomych.
No właśnie.
Moi jedyni znajomi są w internecie.
Tak.
No, i, i, i nazywają się Wylew.
Smutne.
Tak.
Z wyjątkiem juniora. Egzo, jak się jedzie?
A spokojnie.
Jakie masz oponki?
Medy.
Żółta flaga.
Ktoś się wyspinował.
Ciekawe dlaczego.
Spin.
Rozwaliłeś się tylko spin.
Blue Dragon mi nagle... Blue Dragon mi się mi nagle zniknął z tabeli.
Spin tylko.
<laughs> Jak wyścig? Spokojnie.
Co nie?
No bo jakiś Red Bull tu zjechał na Intery już.
No.
Tiramisu zjechał na Inter.
<laughs>
Widać, że Red Bull Master Plan w
Masterclass.
True.
Tak, dwa jeden trzy jeden.
Exo, nie spinuj!
Za pierwsze zakręty.
Nie wymienili mi skrzydła.
Co byście tam się rozgrywali?
Nie wymienili mi skrzydła.
Ha! Zabrakło skrzydeł. Egzo, nie ścinaj tak bardzo. Warninga dostałeś?
Nie.
Ten drugi.
Poti, nie mam skrzydła.
Jezu, ślisko i nie mam. Mam skrzydło! Jak nie wiem, nie wiem jak mam skrzydło. Dojechać do tego.
Get in there, Pietrek.
O.
Great job, great drive.
Dzięki, dzięki, dzięki.